W tym materiale będę chciał Ci pokazać, jak niebezpieczne może być jakikolwiek badusb, a w tym przypadku badusb z Flippera. Będę chciał Ci zademonstrować skrypt, który po uruchomieniu wydobędzie z mojego starego laptopa wszystkie zapisane hasła do sieci WiFi, czy tam Wi-Fi i oczywiście wyślę je na mojego Kaliego. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Podłączam jedną stronę kabla do laptopa, następnie z poziomu Flippera wybieram gotowy skrypt. I oczywiście także podłączam Flippera do laptopa. No i oczywiście zaczynamy. Na laptopie zostaje uruchomiony terminal. Następnie zostaje zmieniona lokalizacja w terminalu oraz wykonany jest kod, który zrzuca do plików XML wszystkie zapisane hasła sieci WiFi wraz oczywiście z hasłami. Następnie przy pomocy SCP wszystkie pliki z rozszerzeniem XML są automatycznie wysyłane na mojego Kaliego, co możemy zauważyć na nagraniu. Zatem wytłumaczmy sobie cały skrypt. Dobrze, w pierwszej kolejności przy kombinacji klawiszy Windows plus R zostaje otwarte okno szybkiego uruchamiania. Następnie zostaje wprowadzone polecenie CMD i zatwierdzone Enterem, czyli uruchomi nam się terminal. A oczywiście w terminalu później zostaje zmieniona lokalizacja na tempa. Później wykonany jest kod, który zrzuca eksport haseł WiFi do XML-ów. Następnie przy pomocy SCP wysyłane są wszystkie pliki na naszego Kaliego na pulpit. I oczywiście jest to adres IP mojego Kaliego w sieci lokalnej i ścieżka do pulpitu. Oczywiście wszystko dzieje się, tak jak już wspomniałem, w sieci lokalnej, ale można to zrobić na przykład inaczej. Chociażby na przykład wysłać to na jakiś serwer lub bezpośrednio na naszego także Kaliego, ale ze zmienionym adresem IP. I oczywiście do potwierdzenia wysłania tych plików musimy potwierdzić hasło z Kaliego, więc także tutaj to jest podane i potwierdzone Enterem, a oczywiście na samym końcu okno terminala zostaje zamknięte, aby nie było żadnych najmniejszych podejrzeń. I oczywiście jakby nie patrzeć, całość dzieje się w zaledwie kilku sekund, a my oczywiście w efekcie dysponujemy hasłami do sieci WiFi. Jaki nam się tutaj nasuwa wniosek? Nigdy, ale to serio przenigdy nie wpinamy żadnych rzeczy typu pendrive, nie pendrive do naszego komputera czy laptopa. Także połączmy się z Flipperem i załadujmy mu skrypt.
Przejdźmy do File Managera, karta pamięci, badusb, przeciągnijmy, puśćmy i już jest na naszym flipperze. Teraz oczywiście zabierzmy się za przetestowanie tego jeszcze raz. Zanim oczywiście przejdziemy do testu, musimy pamiętać, że musimy zezwolić na to, żeby jakiekolwiek pliki zostały wysłane na Kaliego, więc musimy otworzyć port 22, czyli odpowiadający za usługę SSH. Zatem wdajemy polecenie sudo service ssh start. Potwierdźmy hasłem. Teraz możemy się już bawić. No to cóż, chwyćmy flippera w dłoń, przejdźmy z zakładki badusb, wyszukajmy nasz skrypt, podłączmy kabel, no i oczywiście zacznijmy test. Świetnie, całość przeszła pomyślnie. No i autentycznie pliki pojawiły się tutaj na pulpicie. Dobrze, otwórzmy sobie przykładowy. Niech to będzie ten. No i świetnie. Jest to plik dotyczący hasła do mojego iPhone'a. Widzimy, nazwa sieci jest iPhone, a hasło jest to Slipknot. Oczywiście jestem wielkim fanem tego zespołu. Tak jak widzimy, bez najmniejszego problemu udało nam się wydobyć hasło do wszystkich sieci WiFi. Obejrzeliśmy sobie przykładowy plik, także jak najbardziej to działa. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chcesz nauczyć się znacznie więcej, to ja serdecznie zapraszam Cię na moje kursy etycznego hackingu online od totalnych podstaw www.ehaker.pl. No cóż, w tym materiale będzie to już na tyle. Jeżeli podobało Ci się, to oczywiście nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz oczywiście suba na tym kanale. Serdecznie także zapraszam Cię na naszego etycznego Discorda, gdzie możesz ze mną, ale także oczywiście z innymi pogadać. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.